Dzień dobry, moi drodzy, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry 7 Days to Die. I tak, dzisiaj byśmy się zajęli dekorowaniem naszego wspaniałego wnętrza, bo podobno dodali coś takiego jak tutaj w naszym pędzlu frędzlu, jak zamaluj cały obszar. Tak, na wszystkich stronach. I to byśmy sobie w sumie mogli zrobić tutaj. Tylko nie mamy farby. Czekajcie, czy mamy jakąś farbę? Farbę ja tutaj trzymałem, nie? To gdzie ja trzymałem farbę? Chyba tu. Tak, tu trzymaliśmy farbę i zobaczmy, czy to działa. A faktycznie działa. Ale fajne. To w takim razie się dzisiaj zajmiemy tutaj dekorowaniem naszego wspaniałego wnętrza na dole. Mamy w sumie dość dużo do tego rzeczy potrzebnych, komponentów. Tylko się zastanawiam, bo nie chciałbym na to betonu marnować, ale w tym momencie beton nam się bardziej, nam jest tańszy, dla nas jest tańszym surowcem <laughs> niż kamienie. Worki z piaskiem sobie weźmy, szkło kuloodporne. A, tu są te miechy. Zastanawiałem się, gdzie one są. Stare krzesło też może być biurowe, krzesło z koszar, metalowe, jakieś dekoracje w ogóle. Zastanawiam się, co z tym tutaj zrobić. Oj, przepraszam, tym też się zajmiemy. Jakby to wykorzystać, ale tak, widzę, że tam można zmieniać wygląd. A faktycznie można różne kolory dawać, jakie fajne. Tutaj tak samo, na różne kolorki? Tak, różne kolory. No to dość fajnie, że coś takiego twórcy dodali. Oczywiście ze względów bezpieczeństwa to jest wszystko <laughs> wyłamane. Tutaj przy okazji moglibyśmy sobie zrobić to krzesło. Znaczy nie to krzesło, <laughs> tylko to okno, które to jest. Nie wiem, czemu mi przyszło na myśl krzesło. Bo pewnie gadałem dopiero co o krzesłach. I tak, na początek robimy podłogi. Tak jak widzicie, jest taki tymczasowy słup, żeby się cała baza nie zawaliła. Zrobimy sobie, myślę, podział tutaj na 4 pokoje. Myślę, że to nie będzie głupi pomysł. Jedno to będzie... Może kibelek będzie jedno, drugie to będzie, myślę... No na pewno myślę, że drugie będzie... Ojej. Co ty taki ranny jesteś, chłopie? Czekajcie, trzeba to naprawić, bo to tak nieładnie jest. O, mogę tutaj wskoczyć w końcu, jak fajnie. Na szczęście na betonu nie brakuje. Ale wracając, naprawię sobie te rzeczy tutaj. Bo tak widzę, że nieźle jest to wszystko pokiereszowane. Myślę, że jedno to będzie przedpokój, jedno to będzie salon. I jedno to będzie może kibel, w sensie łazienka. Chyba tak zrobimy. To tak, przedpokój. Myślę, że będzie można sobie zrobić, nie wiem, tutaj.
Dobra, to zrobimy gdzieś jakoś, takoś. Dobra, czyli tak to zrobimy. Tutaj będą 3 bloki przerwy na przejście. I zrobimy to właśnie tak. Teraz tak, łuk. Szukam takiego jednego konkretnego kształtu, który już był kiedyś. A on gdzieś tu jest na pewno, bo go nie usunęli. Ja to pamiętam, bo go już używałem. I go zresztą też nieraz widziałem. O właśnie, to, łuk 02. I tutaj sobie zrobimy coś takiego. Oczywiście to wszystko sobie tutaj pomalujemy, nie? Żeby nie było. I tutaj mam taki pomysł, żebyśmy sobie zrobili bloki drewna. Powiedzmy, że z 20 bloków drewna. Ponieważ już sobie stąd weźmy. Tam mam taki fajny pomysł na to, żeby sobie zrobić kratownicę. Kratownicę. Nie, nie takie kratownice bynajmniej. Czekajcie, gdzie to jest? O, coś takiego, tylko może nie kwadratowa, tylko na przykład diamentowa. I najlepiej jakby ta krata była na środku. Aha, żaluzje, żaluzje, balast, poręcz. O, to też fajnie by wyglądało. Ale niekoniecznie tutaj. Płot wyśrodkowany, niezbyt. Kurde, ktoś tu przyszedł. No nie, no wiedźma. Nie cierpię tych wiedźm po prostu. Takie są wkurzające. Muszę tutaj przychodzić po prostu. No nie możecie się powstrzymać, żeby chociaż przez głupi momencik tutaj nie przychodzić. Już chyba biegną. Albo i nie, dobra. To chyba nie mamy wyboru. Bo to też takie niezbyt. Zjedzmy sobie potraweczkę. Dobra, to jak już musimy wybrać, to ja bym wybrał coś takiego. Patrzcie, jest nawet zegar tutaj <laughs> nawet mają. Dużo rzeczy teraz pododawali. Chyba że ten płot faktycznie. A to jak już to kratę może kwadratową. Bo ja to szukam w dekoracjach, nie? I tutaj byśmy zrobili sobie coś takiego. A właśnie, i tutaj... Nie, to w sumie nawet nie wygląda źle. A, tak, bo to działa jeszcze jako drabina. To od razu byśmy jeszcze mogli zrobić sobie coś takiego. Ej, to nieźle wygląda teraz. I tutaj by można zrobić jakąś roślinkę? Na przykład tamtą doniczkową, bo nawet mam chyba roślinki doniczkowe.
Czekajcie, roślinka doniczkowa. Nie mam, ale mogę sobie chyba zrobić, nie? Do roślina doniczkowa. 8 gleby i włókna roślinne. Tę glebę mamy tutaj. Starczy. I włókna roślinne. Włókna roślinne mamy tu. Dobra, to dajmy, zróbmy sobie takie dwie. Może będą nawet ładnie wyglądać. Bo teraz jak one wyglądają? Tak wyglądają. Dobra. Więc zrobimy to tak. A, tylko <laughs> trzeba oczywiście przeładować. No to by się nie przeładować, tylko... Ale to głośne. Nie przeładować, tylko uzupełnić benę. A. I no tak, no tak. Trzeba będzie się zająć tym jeszcze. Ojej, oj, ale tutaj narobiłem. Dobra. Już wiem, już wiem, już wiem, jak to zrobimy. Cyk. Cyk. Teraz to jeszcze pomalujmy. I jak co sobie zrobimy? Może gips? Jak będzie wyglądać gips? Tak, wiecie co? Niezbyt wygląda. Jakby było coś ładniejszego. Beton biały. Kurde, ale weź, że... Nie, nie na wszystkich stronach. Dobra, beton biały nawet wygląda dosyć ładnie. I widzę, że nie możemy tego tutaj postawić. W takim razie zróbmy sobie jeszcze trochę tych ramek. Czy tam drewna. Ja mam, moi drodzy, plan, mówię wam. I tutaj zrobimy sobie słup. Słup, proszę bardzo. Siup. Okej. Tutaj copy shape. Dziękuję. I teraz możemy tutaj postawić. Patrzcie, jak to ja żem wymyślił. Bo tutaj postawiłem ten słupek, nie? A, inteligentnie, inteligentnie. Copy shape. I teraz zrobimy tak samo tutaj. No, to wygląda bardzo ładnie moim zdaniem. Jeszcze tutaj zrobimy jakąś ładną teksturę drewna. Nie ma. To może deska. To jest co? Chociarka do piwa blok. Świetnie, po prostu. Da, poszukajmy czegoś. Chata z bali, myślicie? A może drewno płot po prostu? Zobaczmy. Dobra, może być. To malujemy. Okej, to wygląda nieźle, szczerze mówiąc. No i te doniczki też fajnie wyglądają. Ej, to jest dobry myk. Aż sobie zrobię screena, wiecie? Udostępnię sobie gdzieś tam później. I teraz tak, tutaj mamy ten łuk.
I tak, plan wygląda tak, że tutaj byśmy sobie zrobili dywan. No mogę, czerwony. W takim razie wyszukajmy. Aha. Jest, dywan 5. Czy to może być tylko dywan? I byśmy zrobili tak. A karton gips krem by wyglądał jak dywan? Nie wygląda w ogóle. To w takim razie może czarny dywan byśmy zrobili tutaj. Bo plan jest taki, że tutaj będzie telewizor. I wokół tego będzie taki dywanik. I będzie oczywiście też tutaj kanapa piękna. Mam nadzieję przynajmniej, że to będzie jakoś fajnie wyglądać. Zrobimy sobie też jakieś dwie lampki tu i tu. Na przykład takie na stolik. I to już będzie dość fajnie wyglądać, myślę. I tutaj by można to wykorzystać. Te regały na książki. A, tylko to byśmy musieli zrobić taki jeden blok. A tym blokiem jest. Nie mam tego bloku. Musimy sobie wytopić do tego gwoździe. A, więc tak, gwoździe. Zrobimy sobie ich tak z 200 gwoździ mi dawaj. <laughs> 1200. A co? 1200 gwoździ sobie robimy. A przy okazji zbierzmy żelazo. I w sumie jak już mam to żelazo, to wstawię od razu pułapki i żelazne kolce. Dużo. Dużo. 375 żelaznych kolcy. To jest dopiero burżuj. I tak, tutaj drewniany pojemnik mebel. Dawaj mnie to. Musimy sobie zrobić gdzieś ze dwa. Bo z drewnianych pojemników mebli... Siup, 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 siup. Pobiegniemy sobie tutaj. Zrobimy sobie jeden regał na książki pusty. Tylko na ścianie to by musiało być. O. I jeden byśmy sobie zrobili regał na książki. O taki. Kopiuj obrót. O, patrzcie. Tylko jeszcze odpowiednio obrócić. O, właśnie tak. I tutaj będzie ten telewizor. Jeszcze tylko dać odpowiedni kolor. Taki sam? Tak, no i patrzcie, no jak to ładnie wygląda. <laughs> Jeszcze mam pomysł w sumie. Zrobimy sobie tutaj różowy beton. <laughs> Ha! <laughs> Jak to wygląda? Wokół telewizorka <laughs> różowy beton będzie. O Boże, jakie to głupie jest. Wiem, moi drodzy, że to jest głupie, ale mi się to podoba z jakiegoś powodu. Dobra, może być. I jak będzie taka ściana wyglądać? Nie, brzydko. Chciałbym, żeby to było bardziej zadbane. To nawet fajnie wygląda, to malujemy. Zobaczmy, jak to tak będzie wyglądać. Nie głupio, nie głupio. A, tak, tutaj to tak trochę głupio jest zrobione. I słyszę kolejną wiedźmę. Jak ja ich nienawidzę. I elegancko, nie biegną?
Chyba nikt nie biegnie. A jakby ktoś się pytał, skąd mam zielony karabin, to po prostu dałem sobie do niego barwnik, bo znalazłem niedawno. Tylko jeszcze tutaj poprawić. No, taka ściana nawet nie głupio wygląda, szczerze mówiąc. Tylko tutaj teraz trzeba będzie jeszcze jakoś to ładnie zrobić, żeby nic się nie popsuło przypadkiem. I nawet się będzie zgadzało z moim gustem, bo ja jestem takim człowiekiem, który bardziej lubi styl modernistyczny, czyli wszystko jest morderczo sterylne. No ale wiadomo, to chyba większość ludzi zresztą taka jest. Okej, teraz sobie tutaj copy shape i musimy coś z tym zrobić. Okej, jak mamy teraz tutaj podstawione, to teraz możemy tutaj fajnie sobie to wyciąć jakoś. Dobrze. Chyba wiecie co, chyba ja wam wytnę ten moment. Bo jak słyszycie zapewne jest to strasznie głośne. Okej, mamy to zrobione, to teraz tutaj to postawić elegancko. Słyszę, że się wyłączyła muzyka. To nie fajnie, bo lubię tę muzykę. Ale mówi się trudno. Tutaj maluję teraz dalej. Dobra, i jakoś tutaj będzie kibelek. Myślę. A więc tu będzie kibelek i on będzie jakoś dotąd. Taki mały, wiem. A, to jest w ogóle kamień z tego co widzę. Nie fajnie. Bo ja mam śmiertelny niedobór kamienia. Kamyków. Mam ich tylko 1000 z tego co widzę. A jak będzie trzeba to wszystko naprawiać, bo widzicie, to tak brzydko wygląda, jak to jest podniszczone lekko. Więc z tym problem jest trochę. Myślę, że tak tyle by można usunąć. Dobra, to tak tutaj będzie ten kibelek. Okej, tutaj będą oczywiście ściany się zaczynały dopiero. Wiecie pewnie, o co mi chodzi. Jakie to jest zniszczone. Dobra, naprawione na szczęście. Dobra, to tutaj będzie kibelek. Jeszcze nie wiem, jak on będzie wyglądać. Więc na razie tutaj nic nie robię. I teraz podłoga. Podłoga, jakby mogła wyglądać? Chodnik pęknięty. Brzydki. No raczej beton zbrojny nie. Granit biurkowy. Nie, brzydko. Podłoga z płytek to będzie bardziej w kiblu. Metal brązowo-szary, a to ładnie wygląda. Za bardzo by się zlewało z dywanem. <laughs> Leśną panterkę sobie byśmy wzięli. <laughs> Nie, no to by było okropne.
A może jakieś drewno ładne. Nieobrobione drewno. O, to ładnie wygląda nawet, szczerze mówiąc. Coś... Dobra, no ładnie wygląda ta podłoga nawet. Myślę, że coś takiego zostawimy tu. I tak, ile mamy jeszcze farby? 1000 ponad. Nieźle, tam trzeba będzie jeszcze pomalować na nowo. Oczywiście ten słup się zniszczy, bo brzydko to wygląda. Czyli tak, no to bardzo ładnie wygląda moim zdaniem. <laughs> I ta różowa ściana, Boże, jakie to jest brzydkie. O nie, <laughs> przepraszam was, moi drodzy, się musicie na to patrzeć. Dobra, ale tutaj myślę przy okazji, żebyśmy sobie zrobili tę słuchawkę prysznicową. O, i trochę za wysoko zrobiłem te okna, ale wiem, co z tym zrobić. Nazywam to metodą siłową! Ale to ma swoje wady, bo to też nie jest dobry pomysł za bardzo. Znaczy no jest dobry pomysł, nie?
Master, we are not alone.
Fuck, przyszedł tu ktoś. A, to tylko taki słabiaczek. Ale wracając, to ma też swoje wady. Możemy to teraz podnieść? Dobra, możemy, bo to ma mniej hapeków. Ale wiecie, <laughs> ważniejsze, żeby było ładne, niż żebyśmy to przeżyli. To jest już cel drugorzędny. A może jak kucnę? Nie, wciąż to jest strasznie głośne. Dobra, teraz tutaj to obróćmy. I dobra, jest ok nawet. Teraz pędzel frędzel. Kopiuj i jakby to tu wyglądało. Dobra, może być. Tutaj już z tym widzę takiego problemu nie ma, jak był na górze, żeby to zamalować ładnie. I tak, mamy tutaj, jak no mamy tu, to jeszcze by się jakieś okienko przydało tutaj. Chyba. Dobrze? Tak, dobrze. Wpadłem na pomysł, czekajcie. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, jak to wzmocnić.
My senses have picked up something.
O nie! Zabij ją! Szybko! Biegną, biegną. Uff, zdążyliśmy. Przepraszam za tą malutką potyczkę, która się tutaj wydarzyła. Okej, widzicie? Zrobiłem coś takiego i teraz oni będą się musieli przebić przez dwie warstwy tego. A jednak biegną. A nie, to tylko czołgista. Dobra. Tylko widzę, że postać nam zgłodniała trochę. Nie umieraj, już za chwilę kończymy odcineczek i tak. A, w sumie mam jedzenie przy sobie. O, widzę, że przypływ adrenaliny. Pancerz nie spowalnia cię w walce. Jakie fajne! No to to jest przydatne. Patrzcie, jak teraz szybko biegam, a jak zaraz spowolnię.
O, widzicie, teraz powolniłem już. To jest dość fajne. Okej, teraz tutaj jeszcze będzie przy tych schodach. Takie coś, takie okno. To jest dziwny bug w ogóle w tej alfie eksperymentalnej. Że się takie rzeczy robią. Dobra, tutaj w kibelku będą takie wysokie okna, tutaj będą niskie, 3 jak widzicie mamy. Jest, no dobra, jeśli nie licząc tego, to 3, ale to jest takie... Zastanawiam się, jak to się nazywa? Jak się coś takiego nazywa? Nie? To jest takie okno w środku. I tutaj byśmy sobie zrobili... Szkoda, że się nie da, a chyba, że się da. Lampa. No mamy stolik. O właśnie, taki chciałbym niski stolik z lampą sobie postawić tutaj. A może żarówka? Nie jest, tylko żarówka przemysłowa i podstawowa żarówka. A szkoda. O, lepsza siekiera strażacka. Co to robi? Modyfikacja Prime 25. O, to jest fajne. Amunicja do wyważania drzwi jest jeszcze. A to jest z tego co pamiętam, to tak, że załadowujesz tym sobie giwerę, stajesz przy drzwiach, strzelasz drzwi i one się wtedy odblokowywują, z tego co pamiętam. O, tak jest żarówka przemysłowa, podstawa żarówka i ta żarówka jest jeszcze. No. A jakbyśmy tutaj dwie postawili? Dobra, nawet nie wygląda to najgorzej. Więc myślę, że tak zrobimy. No i co by zrobić tutaj? To jest duży problem żarówkowy. Naprawiam to przy okazji wszystko, co się da. Tutaj widzę, że jest leciutko podniszczone. Na przykład tutaj jest coś, widać, nawet podniszczone. Aż to akurat tutaj ciężko zauważyć, bo często to jest, tak jak widzicie, nie podniszczone, tylko tekstura po prostu tak wygląda. Zastanawiam się, czy tutaj nie pakować książek, jak jakieś znajdę. Ale to w sumie nie wpływa na wygląd, więc nie wiem, czy jest jakiś sens w tym. A da się w ogóle skopiować to? A no da się. I co, ja mogę sobie namalować książki? <laughs> Ha! Mogę sobie książki namalować. Dobra. To co, moi drodzy, ja myślę, że już się z wami w dzisiejszym odcinku pożegnam. Mam nadzieję, że ten się wam się spodobał. Jeśli wam się spodobał, to byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili łapkę w górę. A tymczasem ja się z wami żegnam, moi drodzy. Do zobaczenia i cześć!